Co naprawdę czeka nas po śmierci? Światło, pustka, a może coś znacznie bardziej niepokojącego?
Usłyszałam muzykę, której nie ma na ziemi. Była tak piękna, że płakałam ze szczęścia. Szłam do światła i czułam tylko miłość.
Inny mężczyzna po wypadku.
Widziałem tylko ciemność, ciszę. Byłem tam sam. Sekundy wyglądały jak wieczność. Modliłem się, by wrócić. Nawet do bólu.
Młoda dziewczyna po utonięciu.
Widziałam ogromne oczy. Nie były ludzkie. Patrzyły i ważyły mnie. Jakby decydowały, czy mogę wrócić. Potem oddech i brzeg.
Widziałem postacie w mroku. Wołały mnie, chciały zabrać. Ale wtedy usłyszałem głos matki. Walcz! I otworzył oczy w reanimacji.
Jedni widzieli miłość, inni strach. Ale prawie wszyscy po tym zmienili się. Stali się mniej chciwi, bardziej wdzięczni. I już nie bali się śmierci tak jak dawniej. Czy to dowód na życie po śmierci? Czy tylko iluzja mózgu? A może coś jeszcze czeka po drugiej stronie? Jak myślisz?
Daj serce, napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Udostępnij wideo i zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej.